Aston Martin Vanquish drugiej generacji. Aston Martin, brytyjski producent luksusowych i sportowych samochodów, ma bogatą historię sięgającą 1913 roku, kiedy to Lionel Martin i Robert Bramford założyli firmę. Marka zdobyła sławę dzięki produkcji eleganckich, mocnych i wyrafinowanych samochodów, które łączą luksus, styl i wysokie osiągi. Szczególnie silny wizerunek marki ugruntował model serii DB, nazwany na cześć Davida Browna, którego samochody zdobywały sławę w wyścigach i filmach. Model Vanquish pojawił się na rynku w 2001 roku jako następca modelu DB7 i stanowił flagowy samochód marki Aston Martin, symbolizując jej technologiczną dojrzałość i styl. Vanquish był opracowany jako luksusowy, wyrafinowany samochód łączący elegancję z wysokimi osiągami, był dedykowany najbardziej wymagającym klientom. Pierwsza generacja Vanquisha, produkowana od 2001 do 2007 roku, była napędzana silnikiem V12 o pojemności 5,9 litra, rozwijającym moc 460 koni mechanicznych, co pozwalało na osiągnięcie prędkości powyżej 300 km na godzinę. Model ten dostępny był tylko w wersji coupe i wyposażony był w najnowsze technologie tamtych czasów, takie jak systemy kontroli trakcji, adaptacyjne zawieszenie i nowoczesne rozwiązania aerodynamiczne. W 2004 roku Aston Martin wprowadził wersję Vanquish S, która oferowała zwiększoną moc do 520 koni mechanicznych i poprawione osiągi. Jednakże w 2007 roku wraz z końcem produkcji pierwszej generacji pojawiła się potrzeba opracowania nowej, jeszcze bardziej zaawansowanej wersji, co doprowadziło do rozwoju drugiej generacji Vanquisha. Pod koniec lat 2000 rynek luksusowych samochodów sportowych był coraz bardziej konkurencyjny z głównymi rywalami takimi jak Ferrari, Lamborghini, Porsche i Mercedes-Benz. Aston Martin, chcąc utrzymać pozycję lidera w segmencie luksusowych Grand Tourerów, zdecydował się na rozwinięcie modelu Vanquish, aby sprostać nowym wyzwaniom technologicznym i estetycznym. Podczas gdy pierwsza generacja Vanquisha była oparta na platformie i silnikach znanych z początku XXI wieku, Vanquish drugiej generacji miał stanowić krok naprzód pod względem innowacji technologicznych, osiągów, komfortu i estetyki. Vanquish drugiej generacji miał zachować eleganckie proporcje, ale wprowadzić nowoczesne linie, aerodynamiczne rozwiązania i wyrafinowane detale, co miało podkreślić luksusowy i sportowy charakter pojazdu. Nowy Vanquish opierał się na modularnej platformie wykonanej z lekkich stopów aluminium i stalowych elementów, co zapewniało wysoką sztywność nadwozia i niską masę. Konstrukcja była zoptymalizowana pod kątem aerodynamiki i bezpieczeństwa z wzmocnieniami w newralgicznych miejscach.
Silnik Aston Martina Vanquisha drugiej generacji to jednostka V12 o pojemności 6 litrów, składająca się z dwóch połączonych ze sobą silników V6 Forda. Moc silnika wynosiła w zależności od wersji od 520 do 560 koni mechanicznych. Samochód ten wyróżniał się smukłymi liniami, szeroką sylwetką i aerodynamicznymi detalami. Charakterystyczny grill, długa maska, szerokie łuki nad kołami i wyraźne linie boczne nadawały mu mocny i elegancki wygląd. Dodatkowo zastosowano opcjonalne elementy z włókna węglowego, które podkreślały sportowy charakter. Wnętrze projektowane było z myślą o luksusie i funkcjonalności. Skórzane tapicerki, drewniane i aluminiowe wstawki, a także nowoczesne rozwiązania multimedialne i ergonomiczne zapewniały komfort na najwyższym poziomie. Aston Martin Vanquish drugiej generacji jest uważany za jedno z najważniejszych osiągnięć marki w okresie początku XXI wieku. Stanowił połączenie luksusu i sportowej dynamiki, wpisując się w tradycję brytyjskiej elegancji i inżynierii. Jego produkcja trwała od 2012 do 2018 roku, stanowiąc most między klasycznym designem a nowoczesnymi rozwiązaniami technicznymi.